Było to dla mnie takie straszne, bo już startowałam w kwietniu, więc jeszcze wcześniej. E, tak naprawdę ja lubię startować i czekałam na ten start. E, jedynie właśnie jest mi troszkę przykro, że było tak zimno, bo liczyłam na trochę lepszy rezultat, ale nie ma co, też ważne jest zwycięstwo właśnie i potwierdzenie tej dobrej formy. A wyniki, mam nadzieję, przyjdą jeszcze niedługo. Generalnie do sprintu im cieplej, tym lepiej i te mięśnie troszkę inaczej pracują e, i, i myślę, że większość z nas po prostu by się cieszyła, gdyby było cieplej i te wyniki też by były inne, bo nie oszukujmy się, ale w żadnej chyba konkurencji sprinterskiej te wyniki nie powalały. E, także mówię, no fajny bieg, wynik też niezły, chociaż nawet sezon best nie, nie, sezon besta nie udało się poprawić, także czekam na więcej. Ja zawsze powtarzam, że każdy taki bieg, każda wygrana, każdy dobry bieg i, i z takim dobrym samopoczuciem e, utwierdza mnie w przekonaniu i dodaje tej pewności siebie, że jest dobrze, także e, taka, takie budowanie pewności siebie w sezonie jest bardzo ważne przed tymi głównymi startami.
Wydaje mi się, że znaczy wiadomo, to nie jest dwadzieścia dwa osiemdziesiąt, ale, ale jeśli patrząc na to, co się działo ze mną przez ostatnie kilkanaście miesięcy, to ja jestem naprawdę z tego zadowolony. Wiem, że dużo osób pewnie będzie mówić, że nie powinienem się cieszyć z takiego wyniku, natomiast ja się cieszę. To jest najdalej od, od marca tamtego roku, ile, ile udało mi się uzyskać, także e, duży zastrzyk też rankingowy, jeśli chodzi o igrzyska. Wydaje mi się, że no jakby nie chcę zapeszać i nie chcę mówić, że jestem pewien, ale, ale wydaje mi się, że ten start dał mi już, dał mi już może nie na sto procent, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent dał mi już występ na igrzyskach, także z tego chyba się najbardziej dzisiaj cieszę, że na dobrze punktowanym meetingu pchnąłem w miarę niezłą odległość. Wiem, że kibice lekkiej atletyki, kibice pchnięcia kulą będą narzekać, że czołówka światowa jest, jest jeszcze bardzo daleko, natomiast e, trzeba się cieszyć z tego, co jest. Nie jest, nie jest tragicznie. E, uważam, że czas działa na moją korzyść i im więcej czasu ja będę miał na przygotowania, tym, tym dla mnie lepiej i e, im więcej treningów, im więcej zawodów zdołam e, zrobić, to, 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 to te odległości powinny się pojawiać coraz dalsze. Mm. No i mam nadzieję, że, że, to, że to jest dopiero początek. No. Nie, nie chcę zapeszać i nie chcę mówić, że jestem teraz na sto procent przekonany, że, że to mi da igrzyska, ale na pewno ten zastrzyk rankingowy w tym, po tym konkursie będzie, będzie, będzie bardzo duży. I, i wydaje mi się, że, że to już powinno dać igrzyska. Oczywiście mamy jeszcze czas do końca czerwca, moi rywale mogą się poprawić, ale to znaczy, że ja też mogę się poprawić i, i mam nadzieję, że, że z tym wyjazdem na igrzyska już trzecie w moim przypadku nie będzie problemu. I dzisiaj chyba, dzisiaj z tego się najbardziej cieszę. Nie, nie z tego, ile, ile pchnąłem, tylko z tego, że faktycznie te igrzyska, te igrzyska są chyba bliżej niż dalej i, i z tych wszystkich moich myśli czarnych przez ostatnie kilka miesięcy w końcu te igrzyska się wyłaniają na, na horyzont i, i mam nadzieję, że, że uda mi się na nie zakwalifikować. Ja rozumiem, że ode mnie wymaga się czegoś więcej niż od innych zawodników, ale dwadzieścia czterdzieści to naprawdę nie jest słaby wynik. Jakby porównując go punktowo w, w tabelach, to Wiesz, no nie, nie każdy z naszych zawodników tak dobrze odbierany przez kibiców osiąga takie wyniki. I jakby ja rozumiem, że e, od nas dwudziestodwumetrowców, od nas mistrzów Europy wyda-, wymaga się więcej. E, natomiast też apeluję trochę o to, żebyśmy cieszyli się z tego, co jest i, i cieszyli się z tego, że ten progres faktycznie jest zauważalny. E, ja tak jak mówię, proszę o to, żeby, żeby tej cierpliwości jeszcze troszeczkę było. Ja im więcej czasu będę miał w zdrowiu przede wszystkim, to, to powinno być jeszcze lepiej.